Wyobraź sobie, że jesteś na końcu swojej drogi i ktoś pyta, czy przeżyłaś swoje życie naprawdę? Nie, czy byłaś grzeczna, nie, czy spełniałaś oczekiwania, czy miałaś wszystko pod kontrolą, ale czy zatańczyłaś, gdy właśnie tego chciałaś, gdy serce cię wołało? Czy powiedziałaś nie, gdy ciało drżało z napięcia? Czy podążałaś za swoją duszą, mimo że wszyscy mówili, że to jest zbyt ryzykowne? Bo widzisz, można przeżyć całe życie, nie będąc naprawdę sobą. Można mieć kalendarz pełen zadań i serce pełne pustki. Można mieć sukcesy, lajki, znajomych i czuć się zupełnie nieobecnie. Pytanie, które drąży duszę, to nie co osiągnęłaś, tylko czy naprawdę byłaś? Czy byłaś sobą? Nie chcę, żebyś obudziła się za późno. Chciałabym, żebyś obudziła się teraz, jeśli jesteś na to gotowa. Bo śmierć nie jest największą stratą. Największą stratą jest to, że mijają lata, a ty nawet nie zaczęłaś żyć naprawdę. To nie jest straszenie, to jest wezwanie do tego, żeby zadać sobie pytanie. A co, jeśli jutro miałoby mnie nie być? Czy to, jak żyję dziś, jest prawdą? Czy czuję się spełniona? Nie bój się odpowiedzi. Ona może być początkiem zupełnie innego życia. I nigdy nie jest za późno, niezależnie od tego, w jakim wieku jesteś.